Siemano, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przekonamy się, czy tryby jazdy w skrzyni automatycznej w Lexusie I S dwieście cokolwiek zmieniają na przyspieszeniu w zwykłej jeździe po mieście. Jak dobrze wiecie, w dzisiejszych czasach prawie każde auto ma skrzynię automatyczną, a jeśli ma skrzynię automatyczną, no to zapewne ma też tryby jazdy. Na ogół najczęściej spotykamy tryb Eco, Normal, Sport, Sport Plus i gdzieniegdzie są jeszcze inne, bądź też nieco inaczej nazwane. W przypadku Lexusa też coś takiego było, jednak nazywało się to też nieco inaczej i w sumie znaczenie tego było też trochę inne, było to w innym celu. W Lexusie były tryb Snow oraz tryb Power, no i taki zwykły, gdzie jeździmy na co dzień, czyli taki powiedzmy tryb Normal. I w przypadku trybu Snow można by go przyrównać do nowoczesnego trybu Eco, a w przypadku trybu Power można powiedzieć, że jest to taki stary Lexusowy tryb Sport. Co prawda test trybów robiłem już przy okazji próby autostradowej, jednak to było przy prędkościach autostradowych. Po autostradach, jak wiemy, tak często aż się nie jeździ, no przynajmniej większość z nas aż tak często nie jeździ. Tak więc chciałbym się przekonać, jak ta skrzynia się sprawuje w mieście przy takich bardziej miejskich prędkościach. Więc pora przenieść się teraz w takie miejsce, gdzie można będzie taki test przeprowadzić. A wy zostawcie suba, jeśli nadal tego nie zrobiliście i jedziemy. Dobra, tak więc zrobimy sobie trzy przejazdy, po jednym z każdych trybów oczywiście i zrobimy może w takich prędkościach bardziej używalnych w mieście, czyli od czterdziestu do siedemdziesięciu. Mówię od czterdziestu do siedemdziesięciu, chociaż każdy mi teraz powie, dobra, ale w mieście jest pięćdziesiąt. Okej, ale tutaj w Niemczech akurat jest dużo takich dróg, gdzie jest to siedemdziesiąt dopuszczalne, tak więc przyspieszanie od czterdziestu do siedemdziesięciu może być przydatne i może faktycznie mieć znaczenie. Każdy z przejazdów oczywiście będę mierzył stoperem. Mógłbym użyć oczywiście aplikacji, jednak są aplikacje, które mają jakieś opóźnienie, G P S nie pokazuje prędkości takiej, jaka jest realna na liczniku, tak więc będę się sugerował prędkością z licznika i czasem ze stopera. Będę go wciskał manualnie, żeby po prostu jak najlepiej sprawdzić ten czas i zobaczymy, jak to w ogóle wygląda, czy faktycznie są jakieś różnice i jak w ogóle zachowuje się skrzynia biegów. Auto już jest wstępnie nagrzane, więc nie powinno się nic ze skrzynią biegów dziać, jeśli będę wciskał pedał gazu do spodu, więc jedziemy. Dobra, no to pora zrobić pierwszy przejazd, powiedzmy taki referencyjny. Jak widzicie, stoper mam już naszykowany w ręku. Na razie zrobimy to oczywiście na tym takim trybie normalnym, czyli bez żadnych guzików powciskanych. I zrobimy próbę od czterdziestu do siedemdziesięciu. Później może jeszcze zobaczymy, może pięćdziesiąt do osiemdziesięciu. Tak więc najpierw zobaczmy w ogóle, jak wyjdą czasy na prędkościach od czterdziestu do siedemdziesięciu. Mam tutaj taki fajny odcinek drogi, gdzie nie powinny się jakieś auta kręcić. Przynajmniej nie powinno ich być dużo, więc nie powinno nikomu to przeszkadzać, tym bardziej, że prędkości nie będą duże. Więc zobaczymy sobie po prostu, jak to będzie wyglądać, jeśli chodzi o takie małe prędkości w sumie. No i dobra, mamy tutaj prostą testową, więc rozpędzam się do czterdziestu. Mamy czterdzieści. trzy, dwa, jeden, start.
Stop. Tak więc jak widzieliście, na trybie normal pięć dziewięćdziesiąt sześć. Dobra, to mamy już włączony tryb power. Zawróciłem z powrotem na tą samą drogę, żeby pomiar był robiony dokładnie na tym samym odcinku. Więc teraz rozpędzam auto do czterdziestu. Ok, mamy czterdzieści, tak więc teraz trzy, dwa, jeden, start. Stop. cztery osiemdziesiąt osiem. Więc jest różnica i to jest różnica spora. Sam jestem teraz ciekawy, jaka będzie w tym momencie różnica na czas-, w czasie na trybie snow. Tak więc zawijam się i robimy to samo na trybie snow. No i dobra. Pora na próbę numer trzy. Włączam tryb snow. Pora rozpędzić teraz auto do czterdziestu. No i widzę, że znacznie się zmula nawet już przy rozpędzaniu do czterdziestu. Także ok, mam czterdzieści, trzy, dwa, jeden, start. Stop. pięć sześćdziesiąt jeden, czyli teoretycznie można by to przyrównać do trybu normal. Chociaż tam chyba coś skopałem, także dla pewności jeszcze chyba sprawdzę jeszcze raz ten tryb normal. Szykuję sobie stoper. Rozpędzamy się do czterdziestu. Mamy czterdzieści, tak więc teraz trzy, dwa, jeden, start. Stop. cztery trzydzieści cztery. No i dobra, sami widzieliście w tym momencie, co się stało. Ja sam jestem zaskoczony, ponieważ wydawało mi się, że tryb Power jest właśnie najszybszy i największe wrażenie przyspieszenia jest właśnie na trybie Power, ponieważ biegi rzuca dwa na raz, a nie tak jak na trybie Normal o jeden tylko. No i sądziłem, że ten czas na trybie Power będzie lepszy. Więc po co w ogóle jest ten tryb Power, skoro tak naprawdę auto wolniej się rozpędza niż na trybie Normal? Co w ogóle całkowicie się nie zgadza z tym, co nagrywałem na filmie z próby autostradowej, gdzie tryb Power obcinał pół sekundy na przyspieszeniu. Być może jest on dostosowany tylko i wyłącznie do większej prędkości i ma on znaczenie faktycznie przy przyspieszeniu na większych prędkościach. A w tym przypadku, gdy rozpędzamy się tylko i wyłącznie, można powiedzieć, o jeden bieg do prędkości siedemdziesiąt, nie zmienia on tak naprawdę nic. Tak więc chyba jeszcze jest sens, żeby zrobić takie porównanie na prędkości od pięćdziesiąt do osiemdziesiąt i zobaczymy, czy wtedy coś się zmieni. Tak więc ja wsiadam ponownie do auta i zobaczymy, czy faktycznie ten tryb Power się uratuje, czy jednak okaże się, że tryb Normal jest jedynym optymalnym trybem, który tak naprawdę najlepiej rozpędza to auto. No i dobra, mamy tutaj odcinek testowy. Pora uruchomić stoper i sprawdzić, jak to wygląda teraz przy prędkości od pięćdziesiąt do osiemdziesiąt na trybie Normal. Dobra, mamy pięćdziesiąt, trzy, dwa, jeden, start.
Stop. pięć dziewięćdziesiąt dwa. Dobra, ja się rozpędzam do pięćdziesięciu na godzinę. Włączam tryb power. Ok, mam tryb power. trzy, dwa, jeden, start. Stop. pięć sześćdziesiąt cztery. Teraz już zapomniałem nawet, jaki tam był poprzednio czas. W każdym razie chyba bardzo zbliżony do tego, który mamy obecnie. Więc teraz się znowu zawrócę i po prostu na drodze powrotnej zrobimy sobie test trybu snow i zobaczymy, jak to wygląda wtedy na trybie snow. Droga wolna, możemy się bujać. No a jeśli chodzi o samo przyspieszenie, to mocno czuć, że się zmula na trybie snow. I dobra, mamy pięćdziesiąt. trzy, dwa, jeden, start. Stop. sześć sekund, czyli jest jakaś tam różnica, chociaż bardzo niewielka w sumie, jeśli chodzi o tryb snow. Dobra, pora to zebrać w całość. No to w tym momencie już mamy wszystko jasne. Tak jak widzicie, udało się trochę uratować, można powiedzieć, honor trybu power i faktycznie jakiś tam czas poprawia. Ale to tylko i wyłącznie, jak widzicie, przy prędkościach od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu. W tym momencie wyświetlają Wam się wyniki prędkości od czterdziestu do siedemdziesięciu na każdym z trybów. A w tym momencie macie wyniki prędkości od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu. I jak widzicie, tryb power na trybie pięćdziesiąt do osiemdziesięciu sobie lepiej poradził niż na czterdzieści do siedemdziesięciu. Co w sumie jest dziwne, ponieważ wydawało mi się, że ten tryb power faktycznie ma jakiś wpływ na przyspieszenie pozytywny, a nie negatywny i że faktycznie przy każdej prędkości ten tryb wpływa na to, że auto zbiera się nieco lepiej. Odczucie przynajmniej tak zwanej dupohamowni jest takie, że faktycznie przy trybie power lepiej auto się zbiera, jednak jak się okazuje w czasie nie ma tego przełożenia. Także przynajmniej moja ciekawość została w tym momencie zaspokojona, ponieważ bardzo mnie to intrygowało, czy faktycznie tryb power zmienia coś w przyspieszeniu auta, czy nie. Ponieważ na próbie autostradowej tryb power faktycznie obcinał te czasy, a tutaj okazuje się, że jednak trochę może dodać tego czasu, ale sądzę, że jest to kwestia tego, że po prostu przy trybie power, przy takich małych prędkościach, przy wciśnięciu pedału do spodu, skrzynia biegów musi zrzucić o dwa biegi do dołu, co zajmuje też trochę czasu. Tym bardziej, że jest to skrzynia starego typu i nie ma tutaj żadnego podwójnego sprzęgła czy tym podobnych rzeczy, które mogłyby przyspieszać zmianę biegów. Mam nadzieję, że ten test Wam się podobał i że jeśli ktoś też miał taką rozkminę, czy faktycznie tryb power w tej skrzyni daje coś, czy nie, to w tym momencie znalazł odpowiedź na to pytanie. Tymczasem nie zostało mi nic innego, jak poprosić Was o zostawienie suba na moim kanale, jeśli nadal tego nie zrobiliście, i zaprosić Was na kolejny film. Na razie, trzymajcie się, cześć.